Ach, no Daniel, 200 milionów lat, tak?
Tak.
Nie boisz się, że coś nam tutaj spadnie na głowę?
Mam nadzieję, że przez najbliższych parę tysięcy lat nie.
Okej, powiedz mi, co to jest za miejsce, w którym jesteśmy?
Jesteśmy w rezerwacie Skałki Piekło pod Niekłaniem. Rezerwat ma za zadanie chronić przyrodę nieożywioną.
Czyli nie drzewa, krzewy albo jakieś zwierzęta, a co, te skałki, tak?
Tak, te skałki. Skałki mają budowę piaskowcową. One są zbudowane z piaskowca, czyli zlepionych przez wiele milionów lat warstw nakładającego się na siebie piasku. Dziesiątki tysięcy lat temu nastąpił proces odwrotny, czyli odsłaniania się tych skał w procesach.
No widać, jakby od dołu jest wąsko, tutaj są takie grzyby, jak takie grzyby, które rosną też w lesie, prawda?
Tak jest.
Tak. To, co się odkładało,
To, co się odkładało,
zaczęło znikać.
zaczęło nam znikać, tak. Z racji tego, że no, ten piaskowiec jest dosyć kruchy, nawet możemy tutaj sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Jest.
To się nam rozchodzi w rękach.
No faktycznie. Piasek, no.
Tak. I ten
Pokaż twój. No to prawda, no.
piaskowiec się kruszy. I w ten sposób procesy erozyjne uformowały nam te dzieła sztuki, można <laughs> powiedzieć.
Wyglądają przepięknie, ale powiedz, co wy jako leśnicy tutaj robicie?
No my mamy za zadanie chronić te skały. W jaki sposób chronimy? No przede wszystkim utworzony został w 1959 roku rezerwat przyrody nieożywionej. Czyli elementem ochrony są głównie właśnie te skały. Poza jakimiś takimi drobnym usuwaniem z tych ścieżek, gałęzi, obalonych drzew, to nie robimy tutaj, staramy się nie robić nic, nie ingerować tutaj na pewno w ten teren. Naszą rolą jest tylko to, żeby usuwać ze ścieżek gałęzie, jakieś powalone drzewa, żeby turyści mogli tutaj sobie wejść, zwiedzać to miejsce i tylko tyle.